Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Jestem tu po to, żeby pomóc Ci w rozpoczęciu swojej przygody z aktywnością fizyczną. Jeżeli tutaj trafiłaś, to prawdopodobnie nie potrafisz, jest Ci ciężko wejść w regularną, systematyczną aktywność fizyczną. Dlatego ja pojawiam się na Twojej drodze i jestem tu po to, żeby przez najbliższe 5 dni pokazać Ci, że możesz regularnie trenować. Dzisiejszy trening potrwa około 14 minut, tak więc zapraszam Cię serdecznie. Nie potrzebujesz mieć żadnych sprzętów, żadnych gum, żadnych hantli. Potrzebujesz siebie, potrzebujesz trochę uśmiechu, potrzebujesz trochę energii, nawet jeżeli nie masz jej dzisiaj dużo, to spokojnie, po tych 14 minutach będziesz miała na pewno tej energii więcej. Potrzebujesz mieć matę, jeżeli nie masz maty, to możesz mieć dywan. Ok, ja tylko przypomnę, że ten trening jest i będzie naprawdę łatwy. Ten trening będzie dla osób, które już dawno nie praktykowały aktywności fizycznej. Ten trening będzie dla osób, które chcą wrócić, bądź chcą rozpocząć aktywność fizyczną. Dlatego zapraszam Cię serdecznie. Przygotuj kawałek przestrzeni i ruszaj w tę podróż razem ze mną. Codziennie będziecie dostawać tutaj na Instagramie ode mnie jakieś zadania do wykonania przez 5 dni. Zapraszam serdecznie. Rozpoczynamy od marszu i idziemy. I ja przypomnę tylko o podstawowych zasadach. Pępek do pleców wciągnij bardzo mocno. Tak jakbyś chciała odchudzić brzuch normalnie w 5 sekund. Czyli wciągasz pępek do pleców i idziesz, i maszerujesz. Sztywno, tak jest. Ty panujesz nad ciałem, a nie ciało nad tobą. Jak to się mówi? To pies macha ogonem, a nie ogon psem. I uwaga, idziemy i do tego dokładamy wymachy ramion w tył. Hop, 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 hop. Tak jest, świetnie. Maszeruj. Super. I ostatni raz. Super. I teraz w przód. To samo. Cały czas maszerujesz, kolana troszkę wyżej i starasz się wciągać pępek do pleców. Oddychaj. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pamiętaj o tym, że nie musisz od razu przenosić gór. Możesz piaseczek po piaseczku przesypywać troszeczkę z jednego miejsca na drugie, po to, żeby zbudować piękną górę w przyszłości. Stajemy sobie na szerokość bioderek, nawet troszkę szerzej, łapki przed siebie i robimy skręty w lewo, skręty w prawo, hop, hop. A ja jestem tu po to, żeby Ci pomóc, żeby Cię aktywować do tego, żebyś po tych 5 dniach chciała więcej. Dlatego zaczynamy dziś od 14 minut.
Nie myśl o jutrze, pomyśl tylko o dzisiaj. Zrób to, co dzisiaj, a później będziemy martwić się dniem kolejnym. Szeroko stajemy, schodzimy dłońmi do podłogi, cyk i wychodzimy w górę. Hop. Być może dzisiaj nie dotykasz dłoni podłogi. Nie ma problemu. Dotkniesz jutro, dotkniesz za tydzień. W górę wydech. Trzy razy jeszcze. Raz, dwa i trzy. I fantastycznie. Zostajesz w tej pozycji i w tej pozycji prawa nóżka idzie do lewej nóżki, a lewa do prawej, czyli po przekątnej hop, hop i wzrok idzie za dłonią do sufitu. Świetnie. 5, 4, 3, 2, 1 i ok. Powiem tylko jeszcze jedno, jeżeli któreś ćwiczenie gdzieś tam nie jest możliwe do Ciebie przez Ciebie do wykonania, to po prostu go nie rób. Ok, uwaga, już teraz przechodzimy do biegu. Spokojny, swobodny bieg w miejscu. I uwaga, ten bieg robimy sobie metr do prawej i metr do lewej, czyli jedziemy do prawej, usztywnij się, usztywnij ciało i do lewej, kolanka troszkę wyżej. Pamiętaj, to Ty decydujesz o tym, jak prowadzisz ciało. To nie ciało decyduje o Tobie. Już myśl o tym, żeby wciągać pępek do pleców i wracasz z powrotem. Świetnie. Jeszcze chwilkę, łatwiejsza wersja. Idziesz. Hop, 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 hop. Świetnie. Możesz iść, możesz biec. Jeszcze trzy szerokości. Być może masz większą nadwagę. Być może nie możesz teraz biec, nie możesz obciążać tyle stawów. Nie przejmuj się tym. Zatrzymujemy się i krążymy bioderkami. Dziś zaczynasz, zobaczysz, co będzie za rok. A pamiętaj o tym, że za rok możesz powiedzieć to samo, ale względem przeszłości. Czyli za rok możesz powiedzieć do siebie, co by było, gdybym rok temu zaczęła i posłuchała tego Jacka i zrobiła te 14 minut, a później te kolejne 5 dni, a później została z nim dłużej. Pamiętaj o tym. Hop, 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 hop i ostatni raz. I pięknie. Rozruszajmy sobie nadgarstki. Tak jest, już 5 minut treningu za Tobą, 4 minuty dokładnie, 4,5. Rozruszaj sobie nadgarstki, świetnie. Jeszcze chwileczkę. Ok, i uwaga, przechodzimy do pajacyka. Pajacyk w następujący sposób. Wydech, wdech, wydech, wdech. Łatwiejsza wersja, po prostu idziesz do lewej i do prawej. I jedziemy. Hop, 20 razy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jesteś w połowie.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I fantastycznie. O to chodzi. Zobacz, to wcale nie jest trudne. Naprawdę to jest fajne do wykonania. Zwłaszcza jeżeli masz taką fajną osobę po drugiej stronie. A ja mam Was. To też mnie bardzo wtedy cieszy. Ok, przechodzimy do 5 ćwiczeń, które wykonamy sobie dwukrotnie i na dzisiaj to będzie wszystko. Zobaczcie, nic trudnego. Bałaś się aktywności fizycznej, już nie musisz się bać, bo aktywność fizyczna może być przyjemna i fajna. Ok, przechodzimy sobie do klęku podpartego. To jest klęk podparty. W klęku podpartym wciągamy pępek do pleców. Dłonie mamy pod barkami, czyli nie są dłonie do przodu, tylko dłonie pod barkami. I teraz prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu i odkładasz z powrotem. Prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu i odkładasz z powrotem. Startuj, ruszaj. Trudniejsza wersja. Kolano spotyka się z łokciem. Hop. I w ten sposób. Kolano spotyka się z łokciem. Hop. I jeszcze 7 razy. Ja mieszam. Robię trudniejszą wersję. Robię łatwiejszą. Wydech robisz wtedy, kiedy dłoń dajesz do przodu. Wdech do środka, wydech, kiedy się rozkładasz. I jeszcze 4 razy. Hop. Jeszcze 3. Jeszcze 2. I ostatni raz. I pięknie. Druga strona. Hop, przypominam, jest wersja trudniejsza i wersja łatwiejsza. Wersja trudniejsza, kolano do łokcia, nie odkładasz na podłogę dłoni. Hop, 7 sztuk do końca. Jeszcze 6. Przypominam, trenujemy dziś 14 minut. Na pewno zgrzejesz się troszkę. Jeszcze 2 razy. Raz i ostatni. I pięknie. Bardzo proszę Was o to, żebyście położyły się na plecach. I uwaga, leżąc na plecach, dłonie wzdłuż ciała, łopatki ściągnięte, czyli klatkę piersiową dajesz do przodu. Tak jest. I teraz uwaga, unosimy biodra do góry, napinamy pośladki i wracamy w dół. Pamiętajcie o tym, czas start. Pamiętajcie o tym, że tutaj robisz ruch pośladkami. Nie wyginaj żeber do przodu, nie pchaj, nie ciągnij żebrami tego ruchu. Tak jest. Ty nie ciągnij ruchu żebrami, tylko niech ten ruch dopina pośladek. I jeszcze 6 razy. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Przypominam o tym, że u góry spinamy mocno pośladek. Wyobraź sobie, że masz 500 zł między pośladkami i nie chcesz, żeby te 500 zł u góry wypadło. Czyli trzeba tak ścisnąć pośladki ze sobą, żeby 500 zł nie wypadło. Kolejne ćwiczenie to martwy robak. Popatrzcie. Nóżki 90 stopni zgięte w kolanach. Rączki do góry, odrywam łopatki, odrywam barki, odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi i trzymamy. Czas start.
Przytrzymamy sobie dzisiaj 20 sekund. Przypominam, że dziś zaczynamy ten pięciodniowy cykl treningów, który ma za zadanie przywrócić Was do aktywności fizycznej lub zapoznać z aktywnością fizyczną i później zachęcić do tego, żebyście zostały już z tą aktywnością na stałe. I stop. Fantastycznie. Ok, teraz przejdziemy do najtrudniejszego ćwiczenia dzisiaj. Wiem to z doświadczenia, prowadząc treningi personalne, czy to we Wrocławiu, czy te treningi personalne online, czy grupowe. Uwaga, stoisz sobie na końcu maty, czy tam dywanu, trzy zejścia, popatrz. Opierasz się, schodzisz do podporu, hop, napinasz pośladki, nie puszczaj tutaj bioder w dół, nie wyginaj się w odcinku lędźwiowym, tylko zostań w górze i wracasz. Raz, raz, zapraszam serdecznie. Hop, idziesz. Cyk, napinasz wszystko i dwa. I ostatni raz, rób w swoim tempie, ja na Ciebie poczekam. Na spokojnie, nigdzie się nie spieszymy. I mamy trzy powtórzenia. Dam jeszcze 5 sekund na to, żebyście to zrobiły. Tak jest. I piąte ćwiczenie w tej serii. Mówiłem, że będzie 5 ćwiczeń, tak więc robimy piąte ćwiczenie. W tym momencie możecie wyżyć się na trenerze, czyli jedziemy sobie bieg bokserski i kolanka troszkę wyżej. W ten sposób, zobacz. Hop, hop, dawaj, startuj. Poszło, czyli biegniesz kolanka wyżej, rączki przed siebie. Łatwiejsza wersja, maszerujesz. Cyk, cyk, cyk. Ty wybierasz wersję. Jeszcze 10 sekund. Dawaj, dawaj, dawaj. Oddychaj w tym czasie. Świetnie. 3, 2, 1 i okej, fantastycznie. Chwilka przerwy, pół minuty przerwy, do minutki. I zaraz ruszamy z taką drugą serią ćwiczeń. Gratuluję, jeżeli doszłaś do tego momentu treningu, to gratuluję, jestem z Ciebie dumny, o to chodzi. Zobacz, Ty możesz. Tylko trzeba znaleźć fajną aktywność dla siebie i taką aktywność, którą będziesz mogła regularnie i systematycznie robić. Trzeba dostosować do tego też swoje możliwości, możliwości czasowe, finansowe. Nie narzucajcie sobie zbyt dużych gdzieś tam zobowiązań. Nie mówcie, że będziecie ćwiczyć 16 razy w tygodniu. Nie mówcie, że będziecie jeździć na siłownię na drugi koniec miasta, bo prędzej czy później to się wykolei. Naprawdę. Musimy sobie ułatwiać w życiu i musimy robić różne rzeczy pomimo. Czyli żeby robić pomimo, musimy sobie to otoczenie obok nas do tego treningu przygotować i przystosować. No, fantastycznie. Pogadałem troszeczkę, więc ruszamy z drugą serią ćwiczeń. Zobaczcie, pępek do pleców, hop i spróbujcie trudniejszej wersji. Czyli zobacz, prawa rączka do przodu, lewa noga do tyłu i kolano spotyka się z łokciem. Hop i znowu. Jak Ci nie wyszło, no to odłóż dłoń. Hop, w ten sposób. Cyk. Świetnie. Wydech, kiedy dajesz dłoń do przodu i nogę do tyłu. Hop.
Dopnij pośladek, tak jest. Wyprostuj nóżkę, dopnij pośladek. Jeszcze 4 razy. 3, 2, 1 i ok. Druga strona. Hop, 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 hop. I mamy jeszcze 3 razy. Trudniejszą wersję możesz zrobić kolanko do łokcia. Świetnie. Raz, 2, 3. Super. Kładziemy się na plecy i będziemy unosić biodra do góry. Ale pamiętajcie, w tych biodrach do góry chodzi o napięcie pośladka. Idziesz do góry, napinasz pośladek i robisz wydech. Czas start. Góra, napinam, wydech. Idę w górę, napinam i wydech. Nie odkładaj pośladków na podłogę. Cały czas w powietrzu. Pamiętaj, masz 500 zł między pośladkami i chcesz, żeby one nie wypadły. Świetnie. Jeszcze 7 razy. I raz, dwa, mocno dopinaj poślad. 3, pępek do pleców. 4, wydech w górnej fazie tego ćwiczenia, tak jest. Jeszcze 2, raz i ostatni. Świetnie. Chwilę rozluźnijmy się, można na chwileczkę usiąść. I uwaga, teraz martwy robak. Przypominam, że w martwym robaku odcinek lędźwiowy przylega do podłogi, a cała reszta jest oderwana. Jeżeli czujesz ból w odcinku lędźwiowym, to nie rób tego ćwiczenia. Czas, start. Kąt 90 stopni w kolanach, barki i łopatki oderwane od podłogi. Tylko odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega. Jeżeli się trzęsiesz, to wszystko ok. Jeżeli potrzebujesz przerwać szybciej, to też ok. Jeżeli byś mogła wytrzymać dłużej, no to super. Będą też trudniejsze treningi. Najważniejsze jest, żebyś wróciła do regularności i do systematycznego treningu. 5, 4, 3, 2, 1 i stop. I fantastycznie. I uwaga, wstajemy, zostały jeszcze 2 ćwiczenia dzisiaj. Zapraszam serdecznie. 3 zejścia do podporu. Idziemy i przypominam, że na końcu, zobaczcie, robimy ściągnięcie łopatek i napięcie pośladka i podwinięcie ogonka. Być może dzisiaj to dla Ciebie jest trudne, ale za miesiąc, za dwa na pewno już nie będzie. Czas start. Hop, idziesz, prostujesz się i wracasz. Raz, dwa i ostatni raz. I 3. Fantastycznie. O to chodzi. Poczekam jeszcze sekundkę, dwie, żebyście dokończyły. I uwaga, teraz przejdziemy sobie do, zamiast biegu bokserskiego, do pajacyków poziomych, czyli łapki w ten sposób. Pokażę najpierw łatwiejszą wersję. Hop, hop, czyli sobie idziesz do boku. Trudniejsza wersja, ta standardowa, jest po prostu z podskokiem. Czas, start.
I wydech, i wdech, i wydech. I jedziemy. Pępek do pleców. Jeszcze 10. I stop. I fantastycznie. I gratulacje. I brawo. I pierwszy trening za Tobą. Być może ostatni raz trenowałaś pół roku temu. Być może rok, a być może tydzień temu. Ale jest to w kratkę trening. Dlatego ja przez te 5 najbliższych dni udowodnię Ci, że można trenować regularnie i systematycznie. Teraz 5 dni pod rząd. Później oczywiście z przerwami, bo nie chodzi o to, żeby trenować 7 razy w tygodniu. Zapraszam Cię serdecznie do bycia tu razem ze mną, do komentowania. Piszcie do mnie, jeżeli zrobiłyście ten trening, jeżeli coś Wam w tym treningu nie wychodziło, też dajcie znać. I cóż, zapraszajcie znajomych, bliskich, których myślicie, że potrzebują takich 5 dni z trenerem Jackiem. Do zobaczenia jutro i pilnujcie mojego Instagrama, bo tam na Instagramie, na stories będę pokazywał, jak przejść przez każdy kolejny dzień. Siemanko, dzięki wielkie, uśmiech, radość i energia.